Już siedzi ryba, słuchajcie. Ale jaja. <laughs> Witam serdecznie wobec moich niepowodzeń wędkarskich związanych z niemożnością złowienia jakiejś ładniejszej ryby. Postanowiłem dać sobie spokój i wybrać się nad Wisłę. Na okonki mam ze sobą bardzo lekki sprzęcik i mam nadzieję, że uda się w końcu coś nagrać. Jakieś okonki czy też klenie. Zobaczymy. Ok, pierwsze miejsce. Tutaj wygląda to bardzo obiecująco. Mamy prąd wsteczny gdzieś tutaj i lekkie zagłębienie. Poziom wody około 1,5 metra. Także warunki idealne, żeby sobie pospacerować nad brzegiem. I zobaczymy pierwszy rzut. Już siedzi ryba, słuchajcie. Ale jaja. <laughs> No nieduży, ale w pierwszym rzucie. Także zapowiada się obiecująco. Taki wiślany okonek. Około powiedzmy 18 by miał. O, niech się nastroszy. Proszę bardzo, taka ładna rybka. <laughs> Się zahaczył za wszystkie trzy kotwice. Taki okonek. <laughs> Po to tutaj przyjechałem, żeby się po prostu pobawić z takimi rybkami. O, i wraca do wody. Okej, no jak widzieliście, to było szybkie. Nawet bardzo szybkie bym powiedział, w pierwszym rzucie okonek. Także miejmy nadzieję, że gryzą. I dzisiaj uda mi się nałowić tego całkiem sporo.
I uda się pobawić z tymi rybkami. Może nie chodzi mi o wielkość. O, już miałem uderzenie kolejne. Jest. Kurde. No nie, już był kolejny. No gryzą. To się liczy. Sprzęcik bardzo delikatny. Mocno wygina się pod obrotówką. Trójeczką. Wędka do 7 gramów. Także typowo pod zabawę z okoniami. Klasyczne wiślane zdobycze. Zielone. O, jest, siedzi, siedzi. Nawet ładniejszy. Ładniejsza rybka jakaś. O, wędka się wygina. Ciągnę rekina normalnie. <laughs> Co to jest? Co to jest? O, okonek. Już taki przyjemny. O! Zobaczcie, wylądował tu na kamieniach, biedny. <laughs> O! Poszedł. <laughs> Też taki lekko powyżej 20 może. Ale zabawa jest. No i o to chodzi. O to chodzi tutaj. Jest, siedzi, siedzi, siedzi. Kolejna niegłupia ryba. O. Taki wiślany garbusek. Takie rybsko. Średniaczek, aczkolwiek takie już jak najbardziej można łowić. Dobrze. Wypuszczamy.
Okej, zobaczcie, co my tu mamy. Jaka ładna zatoczka. Trochę trzcinek, trochę jakichś glonów. Ale widać potencjał. Widać potencjał na wielkiego okonia. Okonie jak konie oczywiście. Też łowienie w rzece ma ten swój urok, że nie wiadomo tak naprawdę, na jaką rybę się trafi. Jak łowimy w jeziorze, to wiadomo, są dwa gatunki. Okoń albo szczupak, a tutaj to może trafić się zupełnie coś niespodziewanego. Ale strzał! Ale strzał miałem. Ja pierdzielę, ty jest. Jest coś ładnego. Jest w zielsku. Jest, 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 jest. No nie. Myślałem, że to jest ładny okoń. A tu pistolet. O Jezus, taki szczupaczek. No cóż. Ale zobaczcie, nie trafił. Nie trafił, bo ma obrotówkę. Ma obrotówkę z boku tutaj. Oczywiście maluszek, pistolecik niewymiarowy. Tylko żeby teraz jakoś sensownie go... Ała! No daj mi się.
O, jest. Taka bestia. Jak ma 40, to jest dobrze. <laughs> Ale nie, na ultralighta bardzo, bardzo fajna rybka. O, poszedł. Ale też oczywiście, oczywiście cieszy. Strzelił <laughs> jak wielkolud jakiś.